Pierwszy kwadrans w zasadzie po przerwie rozstrzygnął losy rywalizacji na korzyść Tłuchowii Tłuchowo. Wtedy jeszcze w Sierpcu ekipa Tłuchowii podejmuje Kujawiaka Lumac Kowal, oczywiście gospodarze. Zobaczmy, to zwolnił nieco, dośrodkował teraz pole karne, ależ kapitalna teraz interwencja karna, ale yy, przeszyła piłka całe pole karne. Jeszcze gospodarze dośrodkowanie w pole karne i teraz pod w narożniku boiska i będzie dośrodkowanie już wewnątrz pola karnego. Radzą sobie najwyżsi gracze Kujawiaka, jeszcze walczą piłkarze Tłuchowii. Była dobra okazja, nie Kowal, czy strzał, czy jednak dośrodkowanie bezpośrednie, uderzenie. Dobra interwencja Huberta Borowego. Pierwszy oficjalny mecz w zespole Kujawiaka. Może o tym za chwilę będzie pewna interwencja w składzie, jeżeli chodzi o ten mecz pucharowy z Łoketkiem Brześć Kujawski. Może o tym za chwilę, bo już w polu karnym Zaborowski do podanie na szesnasty metr karny Babunadze, bo tam żadnego piłkarza w żółtej koszulce nie było. Szansa gospodarzy, lewa, prawa strona boiska, uderzenie, ale tylko boczna siatka. Piłka przeniosła się pięć sześć metrów bliżej pola karnego Tłuchowa. Teraz akcja zaciapta zespołu Kujawiaka, dośrodkowanie w pole karne, nabiegał Paweł Belke, no i le wiosnę na boisko w Pruszczu, ale o tym za chwilę wrócimy jeszcze do wydarzeń z tej kolejki. Szansa gospodarzy jeszcze do końca, bie kilkanaście sekund, ale tu na pewno sędzia Bartoszewski kilka minut doliczy. Jeżeli dobrze widziałem, to trzy minuty pokazał sędzia Bartoszewski. Byłoby to adekwatne do tego, co działo się w tym meczu, ależ fatalnie teraz się zachowała defensywa zespołu Kujawiaka. No i całe czterdzieści pięć minut udawało się utrzymywać czyste konto, a tymczasem tuż przed końcem pierwszej połowy Robert Żolik otrzymał taki prezent, można powiedzieć, od defensywy zespołu Kujawiaka, bowiem Robert Żolik już w doliczonym czasie gry tej pierwszej połowy otworzył wynik tego meczu, dając prowadzenie gospodarzom jeden do zera. W tym momencie to byłaby przewaga Tłuchowii. Dośrodkowanie w pole karne, Borowy teraz jednak nie decydował się na łapanie tej piłki wypiątowego. Widzimy Dawida Keplina, być może taki wariant zdecyduje się graczy gospodarzy. Nie, na dośrodkowanie w pole karne chyba piłka odbiła się od słupka, jeszcze próba uderzenia. Piotr Szablewski. Szablewski z powrotem do lewego sektora boiska. Szablewski dośrodkuje w pole karne. Niebezpiecznie, no i mamy jeden do jednego. Odkupił winy Piotr Szablewski tym skutecznym dośrodkowaniem. Czy na głowę Przemysława Kowalczyka? Wydaje się, że tak.
Zdobywa bramkę. Mamy jeden do jednego.
Padła bramka wyrównująca. Miyashita teraz czekał na gwizdek, ale tego gwizdka się Japończyk nie doczekał. Szansa, dośrodkowanie niepewnie, tej interwencja Huberta Borowego, ale ten pierwszy kwadrans drugiej połowy na pewno dla Tłuchowii, ale bez zdobyczy bramkowej. Dośrodkowanie już w pole karne, piłka na głowie. Dobra to była okazja Piotr. Pamiętam ten mecz, dużo sytuacji Tłuchowia miała, no ale ostatecznie to Noteć punkt wywiozła. Dośrodkowanie w pole karne, jeszcze dogrzewający się, bo czekający na pierwszą przerwę, by pojawić się na boisku, ale przy jakim wyniku uderzenie, piłka znowu po słupku, ale wcześniej tak nie pozwalają rywalom na to, by ci przedostali się pod pole karne przeciwnika. Teraz Walczak walczący w polu karnym, Walczak odzyskał piłkę, Walczak, ależ teraz zepsuł tą piłkę już Paweł w pole karne przeciwnika lub też jego okolice. Stracili piłkarze Tłuchowii piłkę, szansa na kontrę, ale tutaj jest osamotniony Kowalczyk w tej sytuacji, gdzie już sukurs Antoszczuk w pole karne, uderzenie, dobra interwencja. Widzieliśmy sygnalizację sędziego Bartoszewskiego, o tyle dłużej to spotkanie potrwa. Dośrodkowanie niebezpiecznie i bramka dla zespołu Kujawiaka. No i nie mamy dużą sensację w Sierpcu, dwa do jednego po tym stałym fragmencie gry dla zespołu Kujawiaka Lumac Kowal. Patrzymy, któż to z piłkarzy Kujawiaka. Na pewno sekundy tego meczu. Ibrahim Ferreira Donovan w pole karne. Piłka już uderzona niebezpiecznie, ale tylko boczna siatka. Tu karne, kick z graczy Kujawi. Ibrahim Ferreira. Piłka znowu mu odskoczyła od nogi. No i to była ostatnia szansa zespołu Tłuchowii. Mamy sensację na koniec tej osiemnastej kolejki. Tłuchowia Tłuchowo przegrywa z zespołem Kujawiaka Lumac Kowal jeden do dwóch. Robert Żolik trafił dla gospodarzy, natomiast po przerwie trafiali jak tylko piłkarze z Kowala. Patryk Kwaśniewski w sześćdziesiątej szóstej minucie i w ostatniej minucie czasu podstawowego trafił Przemysław Lisiecki.